Everybody get your fucking hands up.
Witajcie agenci, Resil się kłania. A w dzisiejszym odcinku to jest odcinek dość nietypowy, ponieważ prowadzimy nową serię, która jest tak naprawdę kulminacją starej serii, którą prowadziłem na swoim poprzednim kanale, ale postanowiłem przenieść ją do tego obecnego kanału. I dzisiaj omówimy sobie postacie, ale uwaga, pierwszą postacią nie jest postać z gry, a jak widzicie z serialu Disneya. Jest to serial animowany Bad Batch, która w naszym polskim języku nazywa się Parszywa Zgraja i jest to postać Omegi, która według mnie jest bardzo zagadkową postacią, tajemniczą, ale też i bardzo ciekawą i, mi, i bardzo miłą jak na to, jak na sytuację, w jakiej się znalazła, bowiem akcja serialu toczy się zaraz po rozkazie sześćdziesiąt sześć, którego pewnie każdy z was dobrze zna. Jeśli mnie znacie z poprzednich moich produkcji, z poprzednich moich seriali, serii na kanale, którą prowadziłem, jak e, robiłem w czasie istnienia wcześniejszego projektu, wiecie pewnie, że jestem wielkim fanem Star Wars. E, jeśli chodzi o Omegę, to jest to postać, która cechuje przede wszystkim wielkie, wielka ciekawość, ale także i zamiłowanie, którym obdarzyła pewną grupę klonów, znaną również właśnie jako Parszywa Zgraja, czy też inaczej Jednostka dziewięćdziesiąt dziewięć. W skład jednostki, jak pewnie wiecie, wchodził Crosshair, Hunter, Echo, Wrecker oraz Tech, którzy byli grupą specjalnych klonów z Kamino, którzy mieli mutacje genetyczne. Po nastaniu Imperium Galaktycznego Namaste powiedziała o pięciu klonach z defektami genetycznymi. Myślano Tarkin, admirał Tarkin, później znany jako gubernator czy Wielki Moff, był przekonany, że chodzi o wszystkich z jednostki dziewięćdziesiąt dziewięć, ale nie zdawał sobie sprawy, że piąty klon to była tak naprawdę Omega, która w swojej mutacji sprawiła, że była pierwszym klonem Jango Fetta, który był mężczyzną, która, która została właściwie, <laughs> zmieniła nawet chyba płeć w tym wszystkim, ponieważ dlaczego? Dlatego, że Jango Fett był, jak pewnie wiecie, mężczyzną, a Omega jest, jak sam stwierdził Tech, płeć żeńska. Co oznacza, że po prostu Omega jest jedyna w swoim rodzaju wyjątkowa i ma niezwykłe rozumowanie i z tego, co widzimy w samym serialu, ona największe pojęcie ma o chipie kontrolującym umysł. Jest Tak jak i reszta jednostki dziewięć dziewięć jest przez to też wyśmiewana przez resztę klonów yy, z tak zwanych szaraków, którzy yy, widzą w nich defekty po prostu, które yy, no nie powinny w ogóle się znajdować chyba według tego rozumowania w oddziałach Republiki czy też Imperium. Co doprowadza często do bujek między oddziałem dziewięćdziesiąt dziewięć a tym, ale to też nie trwa długo, ponieważ yy, przez to, iż Omega ostrzega w pewnym momencie przywódcę jednostki dziewięć dziewięć Huntera o tym, że, że jest to prawdopodobnie, że są prowadzeni rozkazami w pułapkę przez Tarkina, yy, to też yy, szybko stara się znaleźć według mnie jej na to dowody oraz jej ciekawość doprowadza ją do tego, że no ląduje niestety w celi doprowadzona przez Imperium. Hunter przez to wszystko przegląda na oczy, postanawia zdezerterować razem z całą jednostką i wrócić po Omegę, uratować ją, no i niestety, no ale niestety też wpadają w pułapkę zastawioną przez Tarkina, no i dają się złapać. W okresie późniejszym Omega y, się odnajduje z nimi w jednej celi oraz no niestety Crosshair poprzez wzmocnienie sygnału chipa kontrolującego umysły klonów no, przechodzi na stronę Imperium i próbuje zabić resztę swojej jednostki. Omega w rezultacie tego ucieka z Kamino razem z jednostką dziewięć dziewięć i no, stara się odnaleźć w nowych realiach, mimo tego, że jak według mnie na swój młody wiek jest stosunkowo dzieckiem w tym wszystkim, który musi odnaleźć się w nowych realiach. Przy czym ona nie jest dzieckiem pokroju Sabine czy Ezry, którzy zostali, który, w którym to Sabine była wychowana w duchu walki, no bo to była w końcu Mandalorianka, a Ezra no to w ogóle miał po swojej stronie moc, więc yy, chociaż z niej nie korzystał, to korzystał z niej instynktownie, więc yy, a Omega jest tylko klonem tutaj, a yy, i ona musi się odnaleźć w nowych realiach. Przez yy, to, że ona większość czasu spędzała w właściwie w laboratoriach klonów na Kamino, często wpada w kłopoty z powodu ciekawości swojej oraz tego, jak, jak wiele o galaktyce jeszcze nie wie. Jest, z tego co widzieliśmy w serialu, umie używać broni palnej, którą przez co, no, mimo że tak jak Omega sama przyznała, nigdy do nikogo nie strzelała. I jak ona to ujęła, po prostu miała farta, aczkolwiek według mnie Omega jest, ma to bardziej wrodzone.
Jeśli chodzi natomiast o to, co dalej się z Omegą stało, no jednostka dziewięćdziesiąt dziewięć po zdezerterowaniu ucieka do innego dezertera. Próbują Omegę wcisnąć do niego, żeby y, uciekała i osiedliła się gdzieś na stałe, no ale że Omega bardzo mocno zżyła się z jednostką dziewięćdziesiąt dziewięć, w tym właśnie z przywódcą k-, tych klonów, e, Hunterem. Naprawdę, ja ci wyostrzyłem zdjęcia jak tylko mogłem, ale to już jest naprawdę le-, wyższy level. E, Hunter pod koniec drugiego odcinka mówi, że Omega może nazwać ich statek domem. E, co doprowadza nas do tego, że Omega, e, staje się częścią, e, tej ekipy. W trzecim odcinku zresztą Omega zaczy-, y, y, jest, y, nie moż-, nie mogą się klony przyzwyczaić do tego, że Omega jest wśród nich, przez co, tak jak wspominał, y, Toreker, y, no nie może przyzwyczaić się, że na pokładzie jest dzieciak. Y, no ale Hun-, Hunter na to odpowiada żartobliwie, że jak im wszystkim, ale no jednak Omega nie narzeka. Trudno, żeby narzekała. Jednakowoż też według mnie, e, późniejsze ich przygody, e, które tego mogą doprowadzić do tego, że Crosshair ponownie spotka się z, zarówno z Omegą, jak i z resztą jednostki dziewięć dziewięć. E, jak im to dalej przejdzie, zobaczymy. No według mnie Omega jest, y, jeśli jednostka dziewięć dziewięć nie da się złapać, to, to jest ona jedną z ostatnich klonów Jango Fetta, który mimo tego, że jest defektem, jest właściwie upadkiem ideałów jego dziedzictwa, co oznacza, że... Co mam na myśli, agenci? Mam na myśli to, że Omega jest jednym z ostatnich klonów wyprodukowanych na Kamino z D N A Jango Fetta, co pozwala, że, y, Omega jest właściwie tak jak i Boba Fett jego, powiedzmy, jego spuścizną taką, takim jakby dziedzictwem Jango Fetta. A wy, agenci, co sądzicie o Omedze? Według mnie Omega jest świetnie napisaną i wykreowaną postacią, a aktorka zarówno w polskim, jak i w angielskiej wersji językowej spisała się po prostu na medal, idealnie zagrała Omegę, która, e, na pewno wzbudziła zarówno wśród fanów Star Wars sympatię, jak i także ciekawość, jak się potoczą jej losy. Ja osobiście bardzo mocno kibicuję postaci Omegi. Mam nadzieję, że przeżyła wiele lat, y, tak jak i Kapitan Rex, tak jak i, y, Wolf, tak jak wiele klonów, które zdezerterowały z armii, chociaż nie było ich zbyt wielu, tak niektóre zdezerterowały, niektóre ginęły, niektóre przeżyły. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę na koniec. Szturmowcy czystki, którzy towarzyszyli inkwizytorom imperialnym, byli bardzo często jednymi właśnie z klonów z defektami, z rozciągniętego łańcucha D N A. Niewykluczone, że gdyby Omega została na Kamino, zostałaby na pewnym etapie swojego życia wciągnięta w to wszystko, co czyniłoby, że jej koniec byłby bardzo smutny, bo prawdopodobnie zginęłaby walcząc u boku inkwizytorów i nawet nikt by o niej nie pamiętał. Więc przez dezercję możliwe, że uratowała swoje życie. Ale jak dalej się to wszystko potoczy, przyjdzie nam poznać w serialu Bad Batch, który ukazuje się, odcinki ukazują się co tydzień, jesteśmy po trzech odcinkach tego serialu. Jestem zachwycony, uważam, że to jest godny sequel Wojen Klonów. Jeśli macie następne postacie zarówno z uniwersum Star Wars, jak i różnych innych filmów czy gier, które mógłbym opisać wam, to mówcie śmiało w komentarzach. Komentarze są do waszej dyspozycji. I oczywiście pora na reklamę. Polecam zakup płyty Afirmacja Aniki Dąbrowskiej, książek Katarzyny Klio-Gucewicz, w tym Księżycowe Blizny, Cienie Północy oraz Drżenia Lata. I mam nadzieję, że ten krótki filmik opisujący to, co póki co wiemy o Omedze, wam się spodobał. Zachęcam do zostawiania łapek w górę, subskrypcji, konstruktywnego komentarza, jednocześnie e, zwalnięcia w dzwoneczek, aby otrzymać powiadomienia o kolejnych filmach zarówno z tego uniwersum, jak i z uniwersum wszystkiego. E, I pamiętajcie, niech moc zawsze będzie z wami. Zawsze to chciałem powiedzieć. No i trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!